Nie masz pojęcia, co się działo wczoraj w klasie. Mila, patrz, Alex nie zamknął swojej szafki. Chyba coś się tam świeci. Wow, tu jest kilka sejfów. Ciekawe, co się w nich kryje. Może lepiej ich nie otwierać. Nie, nie róbcie tego, proszę! Gdzie my jesteśmy? Myślę, że to nowy challenge. Jakie to ekscytujące! Mogę zacząć, proszę. Jestem pewna, że w tym sejfie jest coś pysznego. Trochę nie zgadłam, ale to też całkiem fajne. To góra popytów. Są troszkę dziwne. Ładnie pachną. Ojej, są jadalne. Mila, zwariowałaś? Nie można jeść gumy. Nic nie rozumiecie. To nie guma, to żelki. Są takie pyszne. Chcę zjeść je wszystkie naraz. Ledwo mieszczą mi się w buzi, ale daję radę. Masz szczęście. Zazdroszczę. Dokładnie. Nie miałabym nic przeciwko temu, żeby spróbować. Było pyszne, objadłam się. No to może oddasz nam ostatniego popyta. Proponuję, żebyśmy sami go wzięli i nikogo nie pytali. Ja wszystko widzę. Nie dotykajcie mojego popyta, poradzę sobie z nim sama. Dobra, dobra, zajmę się moim sejfem. Co to jest? Nie mogę uwierzyć własnym oczom. Tu się coś rusza. O nie, to żywe robaki! To straszne, nie chciałbym być na twoim miejscu. Zabierzcie to ode mnie. Myślę, że twoje robaki trafiły prosto do Mili. Co ty zrobiłaś, Julie? Zabieraj to wszystko. Uspokójcie się, potrzebujemy tylko odkurzacza. Mila ma robaka tuż pod nosem. To wcale nie jest śmieszne, Alex. Wystarczy. Mila, nie martw się, już je sprzątam. Wyłącz odkurzacz, bo zasysa mi usta. To było naprawdę zabawne. Ojej, zobacz, co się stało z Milą. Moje usta wyglądają jak po botoksie. To wszystko twoja wina. To wina Alexa. Ciągle się śmiał i mi przeszkadzał. Trzeba mu dać nauczkę. Co zrobiłaś, Julie? Mam w buzi robaki. Teraz my się pośmiejemy. Przy okazji chyba zapomniałeś o swoim sejfie. Jest tu jakaś dziwna buteleczka. Nie mam pojęcia, co to jest. Chyba muszę to spróbować, a wtedy wszystko stanie się jasne. Yy, czujesz coś? Chyba coś się ze mną dzieje, ale nie rozumiem, co dokładnie. Mila, spójrz. Alex jest coraz mniejszy. Ojej! Ale pasuje mu, wygląda naprawdę uroczo. Alex, trzymaj się mocno, zaraz cię wciągnę na stół. Dzięki, Mila, ale mogłaś być troszkę bardziej ostrożna.
Jesteś teraz taki słodki, Alex. Zostań taki na zawsze. Na razie mi się podoba. Wow, popyt! Wreszcie będę mógł go spróbować. A nawet na niego wskoczyć. Świetnie, to nawet lepsze niż trampolina. Co ty robisz, Alex? Cieszę się życiem. No naprawdę jest taki słodki. Ten pocałunek jest specjalnie dla was. Dobra, wystarczy tego skakania, zmęczyłem się. A może troszkę się pobawimy? Jeszcze czego, nie będę się wygłupiał. Nie musiałeś mnie gryźć, mogłeś po prostu powiedzieć nie. Ale to przecież świetna zabawa. Zabawa? Pokażę ci prawdziwą zabawę. Walcz! Co ty wymyśliłaś, Julie? Chcę, żebym pokonał robaka. Łatwizna. Znokautuję go jedną ręką. Na razie coś ci nie idzie. Nic nie szkodzi, wciąż mam szansę na wygraną. Dobra robota, Alex, wygrywasz! A masz ty głupi robaku. Niewiele zostało. I wygrałem! To się nazywa prawdziwa moc. Fajnie, zrobiłeś nam miłą niespodziankę. Myślę, że czas wracać. Jesteś w swojej dawnej formie. I bardzo się z tego cieszę. Czy tym razem ja mogę zacząć? Nie mam nic przeciwko. Widzicie to? Dostałam nowego iPhone'a. Jest taki fajny. To nie powód, by się przechwalać. Wszyscy powinniście mi zazdrościć. Nigdy nie będziecie mieć takiego telefonu. Alex, nie psuj mi kadru. Oddaj to, zabiorę sobie ten telefon. Wygląda na to, że to trochę potrwa. Dajcie mi go, wystarczy. Co robisz, Mila? Oddaj ten telefon natychmiast. Nie przeszkadzaj mi, ja gram. Właściwie to ja też chcę. I co z tego, nie obchodzi mnie to. Co wy zrobiliście? Upuściliście mój telefon. Ups, niezręcznie to wyszło. Co z nim, Alex? Powiedz mi. Lepiej, żebyś tego nie widziała. O nie, tylko nie to, rozbił się. Przepraszamy, Julie, nie chcieliśmy tego zrobić. Nie kłóćmy się, tylko zobaczmy, co jest w moim sejfie. Wydaje mi się, że słyszę jakiś dziwny dźwięk. Co tam jest? Nie mogę tego wyjąć. To coś ucieka ode mnie. Nie mogę uwierzyć własnym oczom. To żaba. Mówisz poważnie? Nie wierzę. Niech ktoś ją zdejmie z głowy. Przykro mi, ale jej nie dotknę. Uff, chyba udało mi się jej pozbyć. Nie, właśnie skoczyła na mnie. Ale ubaw! Jest taka oślizgła, zabierzcie ją. Co ty zrobiłaś, Julie? Prawie ją połknąłem.
Myślę, że niepotrzebnie się jej boimy. Zobaczcie, jaka jest słodka. A jeśli to zaczarowany książę? Spróbuję pocałować żabę, żeby zdjąć zaklęcie. Działa? Mila pocałowała żabę. I co z tego? Musiałam to sprawdzić. A ja muszę sprawdzić, co jest w moim sejfie. Tu jest jakiś cylinder? Nie wiem, co z nim zrobić. Spróbuj go założyć i sprawdź, czy na ciebie pasuje. Ostrożnie, Mila, twoja żaba wskoczyła do cylindra. Zobacz, co się z nią stało. Teraz wygląda, jakby była z czekolady. Rzeczywiście. Tak, to czekolada. Jest pyszna. Wiem już, jak działa twój cylinder. A ja wiem, co do niego włożyć. Co ty robisz, Julie?
Oh.
Właśnie zamieniłam swój telefon w czekoladę. Świetny pomysł! To jest takie dobre. Ja też muszę coś zamienić. Ale ja nic nie mam.
Hmm.
Spójrz, Julie! Alex sam zamienił się w czekoladę. Co robisz, Mila? Po co ci jego palec? Zostaw, nie jedz tego. Masz rację, jakoś o tym zapomniałam. Wiem, jak odzyskać Alexa, trzeba tylko zdjąć cylinder. Dzięki, Julie. Teraz moja kolej, żeby zacząć. Wydaje mi się, że tym razem trafiłem na coś dobrego. Wow, koktajl czekoladowy. Wygląda niesamowicie, podzielisz się? Najpierw trzeba go jakoś otworzyć. Jesteś taki niezdarny. Musisz tu pociągnąć. Dzięki. A teraz podzielisz się ze mną? Oczywiście, że nie. Jak mogłaś w ogóle o tym pomyśleć? Sam wszystko wypiję. A tak w ogóle to jest pyszne. Dziwus. Pomogłam ci. No dobra, to masz. Co ty robisz, Julie? Rozlejesz mi cały koktajl. Gdybyś się podzielił, zostałoby ci więcej. Bardzo śmieszne. Przyszła kolej na Milę. Nie chcę tego otwierać. W środku na pewno jest coś niesmacznego. No i proszę, śmierdząca ryba. A nie mówiłam? I co ja mam z tym zrobić? Nie mogę tego włożyć do ust. Pospiesz się i jedz, bo się udusimy. Ale ja nie chcę. Dobra, tylko dla was jestem gotowa to zrobić. Jakie to obrzydliwe. Ochyda. Już nigdy w życiu nie zjem ryby. Jeszcze trochę zostało, zjadaj szybciej. Dobra, dobra. Chyba lepiej zjeść tę rybę w całości. Niewiarygodne. Jak to możliwe? Nie sądziłem, że Mila jest do tego zdolna. Ostrożnie! Rzuciłaś mi w twarz rybim kręgosłupem. To było zabawne. Nie bardzo. Otwórz swój sejf. Tu jest tylko jeden cukierek. Co mam z nim zrobić? Chyba po prostu go zjem i tyle.
Dobry, ale bardzo, bardzo mało. Tylko jeden cukierek, to dziwne. Zgadzam się. Ojej, co się ze mną dzieje? Masz cukierki na całej twarzy. I na rękach. Cukierek był magiczny. Spójrzcie, na miejscu zjedzonych cukierków pojawiły się nowe. Czy ja też mogę spróbować? Świetnie, to jest takie dobre. Patrzcie, teraz też jestem cały obsypany cukierkami. Niesamowite, bardzo mi się podoba. Mila, chcesz? Nie, dzięki. Jacyś dziwni. Hurra, nowe sejfy! Jestem gotowa, by otworzyć swój. Ojej, jest w nim słoik Nutelli. Tak, w dodatku taki duży. Super. Uważaj, gdzie rzucasz śmieci, Julie. Auć, to boli. Przepraszam, Nutella sprawiła, że jestem nieuważna. Nie mogę się doczekać, żeby jej spróbować. Spójrzcie, jakie to czekoladowe, to prawdziwa uczta. Ja też chcę! Świetnie! Dostanę chociaż trochę. Dzięki. Nie waż się więcej zbliżać do mojej Nutelli, Alex. Nikomu jej nie oddam. Julie, cała się umazałaś. I co z tego? O nie! Moja ręka utknęła w słoiku. Wygląda na to, że ktoś potrzebuje pilnej pomocy. Ciągnij, Alex. Nie chcę tak chodzić przez całe życie. Ciągnę, ale nie udaje się. Pomocy! Przewrócę się! Ale sama kazałaś mi ciągnąć, prawda? Wow, mam teraz słoik Nutelli! Jeśli chcecie wiedzieć, co u mnie słychać, to jest okej. Szczerze mówiąc, nie chcieliśmy o to pytać. Dlaczego wzięliście moją Nutellę? O, dobrze, że jeszcze trochę zostało. Czas sprawdzić, co jest w moim sejfie. Fu, szybko załóżcie maski przeciwgazowe. To ser pleśniowy. Nie potrzeba masek przeciwgazowych, jeśli szybko go zjesz. Myślę, że Mila potrzebuje naszej przyjacielskiej pomocy. Właściwie to nie, nie prosiłam o pomoc. Chyba się udało. Prawie wszystko zjadłaś. Jak to możliwe? Zaraz zwymiotuję. Ledwo się trzymam. Dobrze, że wszystko jest okej. Pozostał tylko mój tajemniczy sejf. Wydaje mi się, że w środku jest czarna dziura. Tym razem wasza nagroda będzie o wiele bardziej oryginalna. Widzicie tego słodkiego pieska? Nagrodą nie jest on sam, tylko kupa, która po nim została. W tej rundzie znów będziecie rysować ustami, więc postarajcie się. Czas? Start! Chyba nie ma nic łatwiejszego niż narysowanie kupy.
Okej, żeby nadać rysunkowi bardziej autentyczny charakter, należy dodać do niego także zapach. I wiem, jak to zrobić. Co to za smród? Coś tu zdechło? A może coś się zepsuło? Niedobrze mi. Ups. Po prostu od dawna nie myłam stóp. Rysowanie stopami jest trudne, ale rysowanie łokciami jest znacznie lepszym rozwiązaniem. Ups. Dobra, nic się nie stało, mam więcej flamastrów. No szybciej, no. O nie, opóźniam się. Dziewczyny, kończymy. Czas pokazać, co wam wyszło. Proszę. Mila, kupa jest w porządku, ale widziałem lepsze. Na przykład u Suzy. To niesamowite. Super.
Cool.
A kupa Julie nie jest zbyt dobra.
No!
Widać, że chciała przegrać. No to niech tak będzie. To ona dostaje prawdziwą kupę. Co? Ale to przez Suzy zrobiło mi się niedobrze. Nie będę jadła tego paskudztwa. Musisz, takie są zasady. To straszne. Będę udawała, że to tylko czekolada.
Awesome!
Czy ona naprawdę spróbowała kupy? Nie, to naprawdę jest czekolada. Dziewczyny, chcecie trochę? Nie, dzięki. W tej rundzie waszą nagrodą będzie ryba.
Oh, yeah?
Aromatyczna i niesmaczna. Będziecie malować sosami. Myślę, że jest to dość zabawne i niezwykłe. Możecie zaczynać. Czas? Start!
Okay.
Nigdy wcześniej nie malowałam sosami. Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić. Jakich dużo! Będę miała spory wybór. Ale dlaczego wszystkie śmieci rzucasz na mnie? Nie jestem twoim koszem. Dobra, czas działać. To będzie najsmaczniejszy rysunek, jaki kiedykolwiek zrobiłam. Zacznę od keczupu. Hmm. A ja od sosu serowego. Jest żółty, więc lepiej pasuje do tej brzydkiej ryby. No to zaczynam. Kurczę, jakoś szybko kończy się ten sos. Muszę znaleźć mu zastępstwo.
Oh, yes?
Oh. Myślę, że wychodzi całkiem nieźle. Podoba mi się. Kurczę, nawet rysunek Suzy jest lepszy od mojego. Muszę się pospieszyć. Wiem! Mam pięć palców, więc mam pięć pędzli, którymi mogę malować w tym samym czasie. Mmm, ten sos pachnie naprawdę pięknie. Myślę, że mogę go trochę spróbować. Jest pyszny. Nie, no to za mało. Chcę zjeść więcej sosu. Mila, czy ty jesz sos? Ale nie mamy tu frytek. No i moje sosy się skończyły. O nie, tylko nie na mój rysunek. No i proszę, wszystko zepsułam. To jest takie dobre. Kurczę, zjadłam wszystkie sosy. Teraz na pewno przegram. Czas minął. Chcę zobaczyć, co tam narysowałyście.
Oh my.
Została mi tylko jedna opcja. Zamienić się rysunkami z Suzy. Czekam.
Oh my.
Julie, co ty zrobiłaś? To nie wygląda jak ryba.
Okay.
Mila, czy możesz mi pokazać, co narysowałaś? Wow, wygląda dobrze. To najlepszy rysunek jak do tej pory.
Ready?
Suzy, wcale się nie postarałaś.
Oh.
W takim razie to ty dostaniesz nagrodę. Mam nadzieję, że lubisz jeść surowe ryby. Ja? Ale to jest oszustwo. <laughs> Ktoś będzie musiał zjeść paskudną rybę. Dlaczego od razu paskudną? Można ją podsmażyć, akurat mam palnik. Ojej, co ty robisz? Ojej, sorry, po prostu nie wiem, jak z niego korzystać.
Oh.
Dobra, skieruję go na rybę. Zobaczcie, jaka pyszna ryba mi wyszła. Wreszcie mogę zjeść porządny obiad. Co za pyszności. Dziewczyny, tym razem czeka na was najsłodsza nagroda, ten puszysty kotek. Będziecie musiały zrobić sobie koci makijaż. Kto zrobi to lepiej, ten zdobędzie tego maluszka. Jak zawsze macie jedną minutę. Zaczynajcie! Sama jestem bardzo podobna do kotka, więc nie muszę dodawać zbyt wielu szczegółów. Suzy, przeceniasz swoje możliwości.
Oh.
Dla wszystkich jest jasne, że to ja wygram. Nosek jest już gotowy. Zostały tylko wąsy.
Okej, chyba nikt nie mówił, że nie wolno używać lustra. Nie wiem, jak można bez niego wykonać fajny makijaż. To o wiele łatwiejsze. Już prawie skończyłam. Nie macie szans, bo mój makijaż jest najlepszy. Ojej. Mila, patrz, Julie oszukuje. Używa lustra, nie wolno. Myślę, że trzeba dać jej nauczkę. Zgadzam się i wiem dokładnie, jak to zrobić. Ej, co ty robisz? I dlaczego zniszczysz mój makijaż? Teraz na pewno przegram. A tak chciałam mieć tego słodkiego kotka. Mam pomysł, jak pozbyć się jeszcze jednej konkurentki. Suzy, nie dorysowałaś noska. Jeśli chcesz, to ci pomogę. Dobrze, nie mam nic przeciwko. Dobra, zaczynam. No teraz wyglądasz o wiele lepiej. Wyglądasz jak kotek. Dziękuję ci bardzo, zawsze wiedziałam, że jesteśmy przyjaciółkami. No to zdecydujmy, kto otrzyma tego uroczego malucha.
Oh my.
Julie, nie mogę na to patrzeć. Nie będę mógł spać po nocach. Suzy, a ty co zrobiłaś? Nie bawimy się w piratów z Karaibów.
What?
Co? Mila, ty spryciaro. A makijaż Mili, nawiasem mówiąc, wyszedł bardzo ładnie. Więc kotek będzie się z nią przyjaźnić. Hurra! Będę go karmić, kochać i... A, a, a psik! O nie! Mila chyba ma alergię na kociaki. Nie szkodzi, zajmiemy się tobą, słodziaczku. A psik!
Oh my.
Ojej, Mila jest cała czerwona. Chyba musi iść do lekarza. Prawda, nasz nowy przyjacielu? Jaki słodziak.